Szanowni Państwo, dziękuję, że przyjęliście zaproszenie. Jesteśmy w sieci podczas pierwszego spotkania Kwadrans z E K F. Europejski Kongres Finansowy wraz z partnerami zapraszają do rozmowy o odpowiedzialnych finansach w obliczu kryzysu. Nazywam się Marta Penczar, jestem koordynatorem projektu E K F Makroekonomiczne prognozy, zagrożenia i rekomendacje dla Polski. Na razie spotykamy się w sieci, ale mam nadzieję, że już niedługo w Sopocie, w Warszawie, po prostu w realu. Póki co nie tylko zostańcie w domu, ale także zostańcie z, kwadrans, z kwadransem z E K F. Moim dzisiejszym pierwszym gościem jest Ludwik Kotecki, dyrektor Instytutu Odpowiedzialnych Finansów. Witam serdecznie.
Dzień dobry, czy dobry wieczór już może nawet w niektórych rejonach Polski i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Państwa natomiast poproszę tradycyjnie, jak podczas wszystkich debat Europejskiego Kongresu Finansowego, o włączenie się na Slido i dyskutowanie, zgłaszanie pytań, komentarzy, po prostu slido kropka com, hasło E K F. My będziemy rozmawiać o trudnej sytuacji wywołanej kryzysem, COVID, kryzysem i epidemią COVID dziewiętnaście. Ta sytuacja jest bardzo trudna i ona na pewno w przyszłości będzie bardzo silnie oddziaływała na gospodarkę. Zaczynając od pierwszego pytania, wracając do takich, tej naszej poprzedniej edycji badań, chciałabym zapytać o najważniejsze takie makroekonomiczne zagrożenia dla polityki gospodarczej w Polsce w perspektywie trzech lat. I pytanie jest, czy można dzisiaj prognozować na trzy lata do przodu i jakie to są ewentualnie zagrożenia?
Wydaje się, że <clears throat> obecny perspektyw, obecna perspektywa trzy, trzech lat to tak jakby jak dziesięć dwadzieścia lat w normalnych czasach. W związku z tym wydaje się, że dzisiaj trzeba myśleć bardzo krótkookresowo, właśnie ze względu na wielką, wielką niepewność, co, co się tak naprawdę dzieje już w tej chwili, bo nie mamy żadnych danych do, dotyczących jakby bieżącej sytuacji, danych statystycznych, a, ale także co się będzie działo, jak długo ta niepewność będzie trwała. Wydaje się, że, że ta epidemia, to co wiemy, chyba już z dużą, dużą pewnością, to, to to, że będziemy mieć kryzys. I to kryzys, który będzie głębszy niż w dwa tysiące ósmym roku. Oczywiście zależy to od długości trwania tej epidemii, czy to będzie dwa trzy miesiące, czy to będzie trochę dłużej, albo jeszcze dużo bardziej, dużo dłużej. Te główne zagrożenia, tak szybko je wymieniając, to przede wszystkim no, upad-, upadki firm, bankructwa firm, które po prostu w, zamknięte, nie, nie, nie mające, nie mogące realizować swojej działalności ekonomicznej, mogą rzeczywiście mieć problemy ekonomiczne i, i zacząć po pierwsze zwalniać pracowników, a po drugie być może nawet się zamykać. Po drugie zatory płatnicze to jest związane z, z, tym, z tą za, za, zamrożeniem aktywności ekonomicznej i także z niepewnością, co dalej. No i w końcu e, wydaje się, że trzeba też powiedzieć o kłopotach finansów publicznych, one będą pojawiały się, no i załamaniu handlu zagranicznego, bo ten wirus to nie jest kwestia wewnętrzna, ale także globalna. W związku z tym tutaj także będą problemy.
Żeby być takim konstruktywnym i wspierać politykę rządową, to jakie działania rekomendowałby Pan w celu zniwelowania takiej skali rażenia i siły oddziaływania ryzyk, o których Pan przed chwilą wspomniał?
Wydaje mi się, że w tej chwili to my możemy mówić o, o tak, tak naprawdę o, o gospodarce wojennej w pewnym sensie. Wojenna oczywiście w cudzysłowie, chociaż nie do końca, bo my będziemy walczyć z tym, z tym wirusem. I, i ta gospodarka wojenna, ona ma swoje, swoje prawa, czy rządzi się swoimi prawami. Wydaje się, że w tej chwili takimi, takimi dwoma obszarami powin, powinno się rząd, państwo zająć. I jest to generalnie dbanie o zdrowie i życie A. Obywateli, B. Przedsiębiorstw. Jeżeli chodzi o tych pierwszych, no to, to oczywiście jest to kwestia ochrony zdrowia i, i, i usług zdrowotnych. Natomiast jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, no to tutaj jest, trzeba zadbać o płynność przedsiębiorstw. Trzeba im dostarczyć tą płynność na ten okres, być może tylko i dwóch, trzech miesięcy, na, czyli na niewielki, nie na długi okres, ale to, to może być decydujące o, o tym, czy one będą istnieć, czy, czy, czy nie będą. Czy, czy nawet po tym odmrożeniu, czy zakończeniu epidemii będą w stanie dalej funkcjonować.
I tutaj ta płynność jest, jest najważniejszym elementem działań, które, o które trzeba zadbać. Tak jak W H O, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, mówi testuj, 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 jeżeli chodzi o, o, o pacjentów, o, o, czy, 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 podej-, czy, czy podejrzanych, tak w przypadku przedsiębiorstw trzeba mówić cały czas płynność, płynność, płynność.
Dokładnie. To może trochę nawiązując do tej płynności, dzisiaj sytuacja pracowników i pracodawców, których dotychczasowe działalności albo zostały ograniczone, albo zostały zawieszone, a także tych, sytuacja tych, którzy w przyszłości tego doświadczą, jest bardzo trudna. Wszystkie te grupy oczekują dzisiaj na rozwiązania takiej podstawowej egzystencji na najbliższe tygodnie. I coraz więcej rządów rozważa taką koncepcję tak zwanej pauzy socjalnej na ratowanie naj, naj, dotychczasowej egzystencji. I ta pauza socjalna jest związana z taką bezzwrotną pomocą państwa po to, aby zniwelować skutki kryzysu ekonomicznego, ale z drugiej strony też jest, upatruje się w tym szansy na skrócenie okresu spowolnienia gospodarczego czy wręcz recesji. I teraz jest takie pytanie, czy, czy w Polsce jest taka skala do takich działań, jaka jest przestrzeń fiskalna rządu, to znaczy, żeby państwo na przykład na okres dwóch, trzech miesięcy, ale bezzwrotnie przyjęło zobowiązania konsumentów i przedsiębiorców.
Ja wróciłbym do tej retoryki <clears throat> gospodarki wojennej. W tej chwili to toczy się jednak walka czy gra o to, żeby, żeby, żeby przede wszystkim ochronić stronę podażową gospodarki, czyli mówimy teraz przede wszystkim o, o przedsiębiorstwach. Konsumenci ciągle, ciągle dopóki mają pracę, no to oni nie są jakby zagrożeni, nie, nie ma to wielkiego wpływu na, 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 na stronę popytową w gospodarce. Gorzej jest ze stroną podażową i tutaj oczywiście te działania, o których mówiłem, płynnościowe są, są niezbędne. Druga rzecz, która jest niezbędna, to jest kwestia wiarygodności i utrzymania zaufania. To znaczy zaufania w to, że rząd, że, że, że rząd wie, co robi. To znaczy my musimy wiedzieć, że on, że, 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 to, że rząd wie, jakie działania trzeba podejmować, bo inaczej za chwilę będziemy mieć do czynienia z ogromnymi zatorami płatniczymi. Teraz jakby ta ustawa antykryzysowa, czy tarcza antykryzysowa, o której, o którą prawdopodobnie przed chwilą pani pytała, no to jest kwestia właśnie tych, tej retoryki dwustu dwunastu, dwustu dwunastu miliardów złotych, tylko problem jest taki, że tak realnych pieniędzy, które tam są, które, które być może, z których będzie można skorzystać, jeżeli się jest przedsiębiorcą z kłopotami, to to jest jedna czwarta, jedna trzecia tej kwoty. I może to się okazać zbyt, zbyt małe. Wydaje się też, że ta ustawa, która jutro będzie prawdopodobnie przegłosowana w Sejmie, ona zawiera bardzo, bardzo wiele zmian w wielu, wielu ust-, właśnie ustawach. Natomiast tworzy takie wrażenie pewnego chaosu. To znaczy jest tam bardzo wiele działań, tak jak powiedziałem, małych zmian, a one, a potrzebne są te, o których ja mówiłem, płynnościowe. I teraz na, na nich trzeba się skupić i, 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 stwo-, i zrobić wszystko, żeby z tej płynności, którą państwo jest w stanie dostarczyć, bo jest, e, e, przedsiębiorca mógł skorzystać. I ostatnia rzecz, kwa-, ta, ta kwestia tej przestrzeni fiskalnej, ona jest prawdopodobnie e, niewystarczająca, popatrząc na, na, na choćby deficyt strukturalny, który w Polsce istnieje, e, około trzech procent P K B. Natomiast to nie powinno być główną przeszkodą w dostarczaniu płynności.
Zanim przejdę do kolejnego pytania, zachęcam Państwa do aktywnego udziału w naszym wywiadzie i zadawania pytań bądź komentowania wypowiedzi naszego gościa na slido kropka com. Natomiast wiadomo, że te trudne czasy dotyczą wszystkich gospodarek europejskich i światowych. Te pieniądze są zawsze ograniczone. I teraz jest takie pytanie, czy dzisiaj na przykład są już jakieś inicjatywy społeczne, ekonomiczne, gospodarcze wdrażane w kontekście spowolnienia konsekwencji negatywnych najpierw wirusa, a potem kryzysu ekonomicznego, ale które według Pana na dzień dzisiejszy wydają się wątpliwe w swoich rezultatach albo budzą jakieś kontrowersje.
No właśnie, właśnie te, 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 te kwestie prawdopodobnie niewystarczających działań, to znaczy to, to jest jedyne w tej chwili wątpliwość. Oczywiście nie wiemy, czy, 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 czy te działania się okażą, okażą wystarczające, czy nie, te, które, o których no dzisiaj czy jutro będzie debatować parlament. Natomiast chyba lepiej, gdyby było, gdyby się okazało, że, że zaprojektowano nadmierną pomoc, z której nie wszyscy by skorzystali, niż gdyby się okazało, że tej pomocy jest za mało. To jest jedna rzecz, która, która jakby gdzieś tam pozostaje ze, ze znakiem zapytania. Druga rzecz, no to trzeba pamiętać, że ta wiarygodność jest najważniejsza w tej chwili, bo, bo i, i tutaj jakby Przechodzę do działań banku centralnego i, te, i tego tak naprawdę, co się dzieje z kursem. Destabilizacja kursowa także jest elementem który, kryzysu, tak? I ona chyba wynika w jakiejś części z tego, że rynki nie, właśnie nie uwierzyły po pierwsze w te, te działania Narodowego Banku Polskiego, a po drugie w skuteczność działań rządu, czyli tarczy antykryzysowej, no i właśnie w tych, w, z retoryką dwieście dwanaście, ale jak się okazało, jak, to, jak trochę sobie tam e, analitycy rynkowi pogrzebali w, tym, w tych rozwiązaniach, tych propozycjach, okazało się, że tego, tych dwustu dwunastu miliardach nie, nie ma. Więc to co, to, co, to, co jest konieczne, to utrzymanie zaufania i wiarygodności.
Pojawiło nam się pytanie od, od uczestników debaty. Pozwolę je sobie przeczytać. Odpowiedzialny finansista zadał nam to pytanie. Czy działania pomocowe rządu powinny być kierowane do branż, które są klasyfikowane przez Unię Europejską jako brązowe, w, tem, w takim samym stopniu jak od branż zielonych?
Rozumiem to pytanie, natomiast chyba w tej chwili, w tym pierwszym etapie, kiedy rzeczywiście walczymy, kiedy prowadzimy wojnę z wirusem, walczymy o przetrwanie przedsiębiorstw, nie, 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 nie wprowadzałbym tego rozróżnienia. Być może to ono będzie istotne w tym etapie wychodzenia z kryzysu. Tam będzie miejsce na to, żeby się zastanowić, czy na przykład inwestycje, które mają, będą po, po kryzysie pewnie też konieczne, to, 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 czy to inwestycje powinny być kierowane bardziej w stronę zieloną, zieloną, czyli no, taką z, z, przyjazną klimatowi, zmianą klimatu, czy, czy jednak brązową. Na tą, na tą dyskusję jeszcze mamy chwilę czasu. Na, jesteśmy dzisiaj na etapie, kiedy musimy po prostu utrzymać miejsca pracy, nawet jeżeli one są w jakiejś części brązowe.
Kolejne może pytanie od, od słuchacza, od, od słuchacza. Jak widzi Pan zachowanie reguł i przejrzystości finansów publicznych w gospodarce wojennej i później także?
Więc wojna, to, to jest krótka odpowiedź. Znaczy w czasie, w czasie, w czasie wojen reguły generalnie się uchyla, zawiesza, bo, bo wojna ma swoją logikę, swoje zasady. Te, też wojny, jak popatrzymy na historię, prowadzone były zawsze nie, nie, nie finansowane z bieżących dochodów i, i, i tylko były po prostu z, najczęściej finansowane z długu. I to, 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 o czym powiedziałem na początku naszego spotkania, ja spodziewam się niestety, że ten dług w tym najbliższym, w tym roku, w tym najbliższym okresie także będzie musiał wzrosnąć, ale jeżeli on wzrośnie W dobrym celu, utrzymując miejsca pracy, to chyba trzeba do tego dopuścić. Oczywiście potem trzeba będzie odwiesić reguły i, i zacząć znowu y, odpowiedzialnie prowadzić finanse państwa.
No dzisiaj chyba nie ma żadnej gospodarki na świecie, która nie zadłuża się w związku z sytuacją, e, którą wywołała pandemia COVID dziewiętnaście. Mam tutaj jeszcze kilka pytań od e, uczestników, e, którzy nam się przypatrują, ale mm, też nieubłagalnie się czas nam kończy, a kwadrans to kwadrans, więc jeszcze być może zdążymy odpowiedzieć uczestnikom spotkania na ich pytania. Natomiast ja chciałabym zapytać o rzecz, którą, który od dzisiaj się troszeczkę ucieka, o prognozy, bo wszyscy jesteśmy, ciężko nam jest dzisiaj powiedzieć, jaka będzie skala spowolnienia, być może recesji i zdaję sobie sprawę z trudności dzisiaj, z braku liczb jeszcze do szacowania rozmiarów tej katastrofy. Ale jak wydaje się Panu na dzisiaj, jaki jest scenariusz rozwoju gospodarczego pod kątem tych głównych, głównych komponentów? Nawet wystarczy, że P K B.
E, odpowiedzialne finanse powinny się łączyć też z odpowiedzialnym prognozowaniem, a dzisiaj tego odpowiedzialnego prognozowania nie sposób no, o nim mówić nawet, ale, ale są pierwsze informacje, są pierwsze informacje, co prawda nie z rynku polskiego, czy nie z gospodarki polskiej, ale z niemieckiej, włoskiej, o tym, jak mocno ten wirus uderzył w, w gospodarkę, w aktywność gospodarczą. I te informacje są niestety bardzo, bardzo pesymistyczne. W przypadku Niemiec wczoraj chyba, czy przedwczoraj pojawiły się pierwsze już prognozy, które mówią o tym, że gospodarka niemiecka może skurczyć się, a to jest nasz główny partner, skurczyć się o, o, od minus sześciu do minus dwudziestu procent, co oznaczałoby, to, to, co po pierwsze pokazuje, jak wielka ta niepewność jest, ale po drugie, jeżeli to byłoby minus dwadzieścia, no to, to, to znaczy, że, że, że niemiecka gospodarka cofa się do roku dwa tysiące szóstego.
Rozrzut jest duży.
To jest, to pokazuje, jak, jaki to wielki szok jest.
Katastrofa. Generalnie cieszymy się i dziękujemy za, za pytania, które, które zadajecie nam Państwo. Jedno z nich cieszy się tutaj szczególną popularnością, więc poproszę jeszcze pana dyrektora o udzielenie odpowiedzi. Nadzwyczajne działania oznaczają ryzyko naruszenia zasad compliance. Czy w przyszłości nie grozi bankom fala kar nakładanych przez, na, przez nadzór za szybkie wsparcie?
No więc tutaj e, Ja rozumiem, jak obserwuję też to, co robi K N F i co próbuje, próbuje, czy próbuje komunikować rynkowi, więc wydaje się, że tutaj także będzie, będziemy mieć do czynienia z pewnym, no może poluzowaniem, to może za daleko, ale jednak z wyrozumiałością w działaniu. To jest po pierwsze. Po drugie, jak dzisiaj śledziłem, to, to na ile zdążyłem, bo to dzisiaj ukazała się ustawa anty, antykryzysowa, to tam są także rozwiązania dla banków, które te, te rozwiązania będą jakby stawały w poprzek dzisiaj inaczej znanym nam regulacjom. W związku z tym one będą naruszały, naruszały pewne, pewne reguły czy zasady, które dotąd znaliśmy, ale znowu, tak jak w przypadku finansów publicznych, tak i tu mamy gospodarkę wojenną, wracając do tej retoryki, i pewne rzeczy powinny być dozwolone.
Bardzo dziękuję za komentarze. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze mogli wrócić do tych prognoz i perspektyw bardziej sprzyjających w sensie danych warunkach. Państwu bardzo dziękuję za uczestnictwo w kwadransie z E K F. Zapraszam za tydzień. Za tydzień będą, odbędą się dwa spotkania. Pierwszym gościem będzie pan Krzysztof Borusowski, prezes grupy B S S A, który prowadzi działalność i na rynku polskim, i na rynku włoskim. A drugim gościem będzie pani prezes Beata Daszyńska-Muzyczka, prezes Banku Gospodarstwa Krajowego i rozmawiać będziemy między innymi o Funduszu Gwarancji Płynnościowych. Żeby nie pominąć wszystkich pytań, które Państwo zadawaliście na Slido, przekażemy je naszemu ekspertowi. Po zakończeniu transmisji zachęcamy również Państwa do wysyłania do nas pytań na adres poczta małpa gap kropka com kropka p l, a całe te nasze spotkanie, dzisiejszy wywiad będzie dostępny na stronie Europejskiego Kongresu Finansowego. Bardzo się cieszę, że byliście z nami. Zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.